Witajcie w dwunastym odcinku. W poprzednim odcinku uczestnicy grali w bombę i przegrała drużyna dziewczyn, wyleciała Alicja, bo sama się zgłosiła znowu. Teraz każdy gra osobno, kto wygra immunitet, kto odpadnie, przekonacie się już za chwilę.
W totalnej porażce w Watykanie.
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Po co nas wcześnie tak obudzili? To pierwszy raz w tym sezonie dopiero, ale wcześniej tak nie było.
Nie wiem, ja chcę iść spać, nie wyspałem się, ja nie jestem rannym ptaszkiem, ja rano śpię, a wieczorem pracuję. Oho, chyba wyczuwam, że Bruno będzie zrzędził, że się nie wyspał cały dzień. Możecie wyjść przed pałac, zobaczyć, co się zmieniło.
Od teraz wszyscy będziecie spać razem, nie ma osobnych domków dla dziewczyn. Was jest sześciu i tyle łóżek tam jest, więc to dlatego was budziliśmy tak wcześnie. Dzisiaj to będzie jedyna taka pobudka.
I to dlatego nas budzili, oni są chorzy, no nie, ja jestem teraz wkurzony, ale nie mogę iść zjeść na odstresowanie, bo mogą mnie wyrzucić, przecież głupi program.
Chyba wszyscy są teraz wściekli na prowadzących sezon, bo przedtem takie coś zrobili podczas wyzwania, a nie rano, to chore budzić się o tak wczesnej porze. Skoro was już obudziliśmy, to proszę do pałacu na wasze dzisiejsze wyzwanie. Macie jeszcze pięć minut na zjawienie się.
Subskrybujcie te kanały. Drama Monster zrobił intro i wnętrze domków, a pozostałe dwa kanały ulepszyły miejsca, które ja im wysłałem. Link do tych kanałów w opisie. Mam karty przygotowane, będziecie grać w mafię, będą dwie mafie, trzech obywateli i jeden policjant. Zadaniem policjanta będzie ochronić jednego gracza albo spytać się, kto jest kim. Jak wytypuje policjant dwa razy dobrą osobę, którą uratuje od strzału od mafii, dostaje immunitet na głosowanie. Jak mafia wygra, reszta ma immunitet, a obywatele grają o to, żeby każdy mógł być zagrożony podczas dzisiejszej eliminacji. Teraz rozdam karty, ale nie pokazujcie innym, kim jesteście.
Dobrze, więc jeszcze przed zaczęciem macie zatyczki, żebyście nie słyszeli w tak zwanej nocy mafii policjanta, ale i tak będą mówić szeptem, więc zaczynajmy grę, jak rozdam zatyczki. No to jestem nowak w mieście, dopiero się przeprowadziłem, no i zwiedzam miasto sobie.
No to jestem sprzątaczem ulic i wolontariuszem.
No to ja pracuję w małym sklepiku w mieście. No to ja akurat jestem bezrobotna w mieście, ktoś musi być.
No to ja jestem ogrodnikiem w mieście i prowadzę kwiaciarnię. A ja jestem strażnikiem i pilnuję waszych samochodów. Dobrze, koniec dnia, wszyscy idą spać, teraz budzi się mafia. Pytanie do mafii, kogo chcecie wyeliminować z gry? Dobrze, więc mafia zasypia, budzi się policjant, kogo chcesz sprawdzić albo ochronić tej nocy?
Dobrze, więc już znamy głosy od mafii i od policjanta, całe miasto się budzi oprócz Chloe, możesz iść do domku przed pałacem, na koniec gry cię zawołamy, a teraz przyszedł czas na głosowanie całego miasta, kto jest najbardziej podejrzany, że jest z mafii. Dobrze, więc Bruno odpada z wyzwania, więc została ostatnia noc, jeśli oczywiście policjant chybi osobę, którą wskażą osoby z mafii, więc noc już zapada.
Dobrze, więc budzi się mafia, na kogo pada głos tej nocy? Dobrze, więc teraz budzi się policjant, kogo chcesz ochronić tej nocy? Mamy już decyzję, wszyscy się budzą oprócz Meave, czyli miasto przegrywa. Idę po tych, co przegrali i powiem co nieco o ceremonii. No i koniec naszej mafii, niestety obywatele tym razem polegli z mafią, czyli Michael i Tina mają immunitet i nie możecie na nich głosować, ale oni mogą głosować na wszystkich oprócz siebie. Policjantem był Adan, któremu się nie udało uchronić dwóch osób, więc widzimy się na ceremonii.
Ale fajnie się grało w mafię i akurat wylosowałam mafię i zdobyłam immunitet, trzeba teraz się zastanowić, na kogo zagłosować.
Ale super się to układa dla mnie po powrocie, teraz jestem nietykalny i teraz myślę, że mam szansę wygrać to nawet.
No nie, nie udało się sprawić, żebym była niezauważona, taka była moja taktyka, że niby jestem zauważalna, a niby nie, trzeba to rozplanować inaczej teraz. Przyjaciele, mam już plan, jak to rozegrać, trzeba zmanipulować Easter, żeby z nami zagłosowała, zrobimy tak, chodźcie bliżej, powiem wam szeptem. W ogóle to Alicja chciała, żebym dołączyła do twojego sojuszu, Bruno, z nią, ale się nie udało, bo zrezygnowała z gry.
No źle zrobiła, może byś wygrała i byśmy mieli przewagę teraz, a tak to lipa jest, bo jest albo remis, albo któryś się włamie z głosowania na tą osobę, ale głowa mnie boli za dużo myślenia.
Dobrze, że mam Bruno po swojej stronie, czasami jednak umie pomyśleć logicznie.
No widać po Brunie, że jak się przebywa z mądrzejszym towarzystwie, to się człowiek staje też sam mądrzejszy. Dobrze, Ister, chcieliśmy cię wtajemniczyć w nasz plan, na kogo głosować. My chcemy na Bruno zagłosować, ale mamy za mało osób i zwracamy się do ciebie, bo Michaela nie ma sensu, bo za bardzo się zżyli ze sobą. Oczywiście to wina Dylana.
Ta Chloe jest naprawdę mądra, będę się trzymał jej i Tiny, zobaczymy, dokąd mnie to doprowadzi.
Oby mój plan się powiódł, bo nie chcę, żeby moi przyjaciele byli zagrożeni, bo był remis i mieli dogrywkę, w której nie wiadomo, kto wygra. Mam info, chłopaki chcą zagłosować na Bruno, czyli musimy na Adana zagłosować, żeby rozbić ich sojusz, a później zagłosować na Chloe i jest nasz finał.
No i mamy łatwo, nie musimy myśleć, na kogo głosować, i tak by mi się nie chciało myśleć, bo już powiedziałem raz dobrą myśl.
No i mamy to łyknęli, to oni zagłosują na Adana, a ja się przyłączę do sojuszu Chloe i zagłosuję na Bruno, w takim przypadku nie będzie dogrywki. No to życzę wszystkim powodzenia na dzisiejszej ceremonii, niech każdemu się uda głosować na kogo chce.
Oddaliście już głosy standardowo, kto nie otrzyma miski spaghetti, ten odpada. Tina i Michael już dostali, bo wygrali immunitet, więc zaczynajmy. Osoba bez głosu to Chloe z jednym głosem, bezpieczny jest Bruno, a ostatnia miska spaghetti leci do... Ostatnia miska spaghetti leci do Adana, przykro mi Ister, musisz iść do stażysty, on cię odwiezie do domu.
No trudno, odpadłam, ale było dobrze, szczerze to myślałam, że odpadnę szybciej, ale dość szybko poznałam Chestera i to mnie uratowało, więc przygodę w programie oceniam na udaną, tylko szkoda tego miliona, który trafi do kogoś innego.
No pani, jak miałaś na imię, a tak Ister, proszę wpisać dokąd jechać w telefonie i jedziemy. Myślałem, że pani odpadnie jako jedna z pierwszych, a tu proszę znów pomyłka jak zawsze.
No tak jakoś wyszło, że dotarłam do finałowej szóstki. Tak to był mój plan od początku, wywalić Ister i się udał, ona zagłosowała na Bruna, Bruno i Michael na Adana, a nasza trójka na Ister, plan doskonały.
No to by było na tyle dzisiaj, odpadła Ister przez geniusz Chloe. Kto wygra immunitet, kto odpadnie, przekonacie się już w następnym odcinku.
Totalnej porażki w Watykanie.